Siemano, jesteśmy na G cztery Skinsie. Przypominam o kodzie promocyjnym Rafikos na darmową skrzynkę, pięć procent do wpłaty. No i co dzisiaj? Hmm. <laughs> Aha, dobra, to niezły orężyk. No jak coś, to tu się wpisuje i jest moc. No dobra, wychodzimy. Co byśmy chcieli dzisiaj? All-in było ostatnio. Mamy te partnerskie sk- skrzynki w sumie. Mamy tu ludzi. Tylko na przykład jakiś Ferrari. To drogie, nie? <laughs> Bo to cztery stówy. No dobra, może jednak, wiecie, trochę kosztuje, ale i odda, co? Co my tu mamy? Mamy lorkę, jakieś fejdy. No i niestety, te trzy naklejki, wiecie, wiecie, co z nimi? A reszta fajnie. czterysta ziko. No dobra, zabawmy się. A nuż coś zechce nam wypaść. To drogie, to drogie, to fajne. Uhuhu. tysiąc sto złotych. <laughs> Dziękujemy, dziękujemy. Oczywiście Adam, Adamcy st-, y, stosujemy strategię taką, że raz otwieramy do pierwszego profitu. Ojcz. To nie będzie chyba drogie. Aha. Dobra, jak coś to partnerskie są chyba broken. Tak, żebym jako tako znał. Biszkopt, Robalini. <laughs> Chyba ten, co się na tym, na jakiejś gali bił, co? No dobra, to otwórzmy go. O, czajnik. To ten czajnik? Hm. Nie wiem. No dobra. Niestety no orężyk jest jaki jest, więc... Ale dobra, to się nie przejmujemy tym. Uuu, chyba pierwszy, który nie oddał, co? No. No to niezły Robalini, człowieku. Jeszcze raz. Czekaj, za ile to jest skrzynia? Za trzy dychy czy, czy za trzysta siedemdziesiąt? E, musimy to zweryfikować, bo... Okej, za trzy dychy. Się przestraszyłem. No dobra, daj pierwszy profit, no. I idziemy, idziemy, bo widzę, że ty nie w sosie. Ty no jednak coś oddało, nie? Dwie dychy. Prawie, no, takie naciągane, prawie na zero. Czajnik. Ty, no nie wiem, czy to ten czajnik, czy nie ten czajnik. Aż tak <laughs> nie śledzę. Znaczy w sumie to w ogóle nie śledzę, ale... No załóżmy, że to ten. No i dobra, co on odda? Łocie panie, Night Haste? Haste? Cokolwiek? O nie no, dwa ziko, dobra, sorry, sorry. Sorry, sorry, nie wiedziałem, że to tak drogie. To też jest drogie. A może nie jest? A może jednak nie jest, wiecie? O, to chyba lepiej, że to wypadło. Ty, ile na to jest procent? Nie wiem, ale fajny profit. O kurcze, czajnik, człowieku. No, nice. Ty, skrzynie partnerskie tak oddają.
Ja cię kręcę. No dobra, ostatnią. Biszkopt? Brzmi fajnie, nie? Swert! Swert. Hmm. On był chyba u mnie na streamie raz, mam nadzieję, że nie pomyliłem. No, dobra, otwórzmy go. Zobaczymy, co tu się czai. Znaczy, no rzeczy się czają fajne, ale co nam wypadnie? O, to jest pytanie. Ajajaj, niestety. No. Pierwsza nie oddała. No ale dobra, jak to druga musi oddać giga, nie? Tak coś czuję. Uhuhu, Neonoir. No i fajnie. dwa procent no to było, sto ziko na plusik. Dobra, ostatnie kręcenie. Mimo że nie powinienem, bo już według matematyki wyszliśmy na plus. No właśnie. No właśnie, i teraz będziemy musieli jeszcze pokręcić, żeby to oddało. Grafit? Niestety nie. Flashback. Łocie panie. Nie fajnie, co? Jakie tu są? No to jest osiem, no to jest cztery. Tutaj na to jest... Wow, Neonoir znowu, ale w jakimś łop, łop, łop śrubany jakiś. Dobra, ostatnie kręcenie. O, no i control panel. Chyba to w miarę drogie, co? No dobra, żartowałem. <laughs> Nie no. Na skrzyneczce można trochę podfarmić kilka groszy, znaczy złotych. A Patiro? Też mi coś mówi ten, ten nick, ale co? W którym kościele mi dzwoni? No, zobaczymy. Ale otworzeń dużo. Ło, kurczę. Forest the Dept. Ale za piątala to tu farmić, farmić tu można w miarę. Jakie tu są? trzydzieści? O, no nieźle. Wiecie co? Korci mnie, żeby jeszcze skrzynię miliarderów otworzyć. Aha. No, dwa złote. Mamy profit, idziemy. Skrzynię miliarderów jedną. Na farta, wiecie co? To już nie te czasy, że wiecie, tyle zrobiliśmy, że mogliśmy to otwierać cały czas. No ale jedną, jedną bym otworzył, nie? Może, może człowiek mnie nie zawiedzie. Serio? Na stare lata. Tyle razem wytrwaliśmy. No i cały dzisiejszy profit chyba w nią wpakuję. Otwieram, dopóki nie będzie profitu. Albo nie zbankrutuję. Aha. Ale co, taki mały? Ty, nie taki mały. To już dwanaście centymetrów. No dobra. Ajajaj, saved off. No nie, no nie. Dobra, ostatnie kręcenie. Chyba, że będzie. Eee, no nie jakiś fejdzik. Ileż ty? No dobra, jeszcze jedno, no. Ja lubię, lubię takie drogie skrzyneczki sobie otworzyć. Wiesz, o co chodzi. Origami. O, o. No dobra. Ostatnie, ostatnie. Dobra, na, na plusik leciutki na... Tiger Tufik przeleciał, no. Przeleciał, a ty będziesz... Ty! Ile to jest warte? To Factory New. Ja cię, plus dziewięć stów. No, dobra, dzisiaj wszystko oddało, nie? Na koniec Luxury Knife. Tutaj, no nie, ta skrzynia mnie nie lubi. Ale może, jak już mamy takiego farta, go zmaksymalizować. <gasps> Eee, ty, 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 ty.
Dobra, dawno upgradera nie było. Pokażmy moc upgrade. Ło, skąd ja mam tu rękawiczki? Dobra, ty takiego gamma doplerkę zgarnąć? Proszę, proszę cię przed... O, dzięki. Nie no, jesteśmy na plus. Co jakby tak... Wiecie, ulepszyć to jeszcze. No, ścięło mi orężyka. Dobra, zostańmy z tym gamma dopplerem, bo i tak wyszło fajnie. To nie ma co nawet prze ten. No, connection error. Dobra, to chyba pora, że trzeba się zwijać. Dzięki za dzisiaj, dziś fajny plusik. Widzimy się w następnych, cześć.